To jest tak, pokaż. Sławek, nie ustawiaj teraz sędziów tam! Koniec!
Zostawmy kuchnię.
Wszyscy ludzie myślą, że e, Labi z głowy to mówi w dziupli, a to się wydało, że kartki jednak są przygotowane.
Nie ma w pamięci.
Kartki, laptop, z kartki kibica.
Karny jest?
Karny?
Kto mógł się rzucić w polu karnym jak nie on?
Ze względu na twoją wizytę postanowiłem nowe trzy.
Nie no, Oj tam tam. No ale gość w niego łokciem wchodzi, no co ty no. Chciałem tą
No co, no V bez kitu, V.
O Jezus Maria, mówię pani, pani Basiu, to jest nerwowa robota, sama pani widzi, co się dzieje. Jakieś karne, faule, których nie było.
Łatwo nie jest.
No dobra, szybkie zakłady, strzeli, nie strzeli.
Wchodzi. Strzeli.
Strzeli w prawy róg, a on też się w prawy rzuci.
No to... No to ja stawiałem w takim razie, że nie
O, patrz, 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 Burycia, patrz jak fajnie, patrz jak fajnie.
On tań, tańczy.
strzeli, to żeby było ciekawiej.
Patrz jak tańczy, patrz jak fajnie. O, fajne, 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 fajne.
Tańczy Dudek dance.
Opa.
Nie no, już jak tańczy.
Obroni, obroni, obroni!
Aaaa!
A dobrze mówię, w prawy strzelił i w prawy
I kto miał rację? Kto miał rację?
Ja, obronił.
obronił. Ten stawia kolację.
Ty, ale on nie trafi w ogóle.
Uff.
Zobacz. O jacie.
O Jezu, to chyba najgorzej strzelony karny od momentu, jak mamy ekstraklasę.
Świata.
Następny do golenia, proszę, proszę.
No, panie Sławku, bo to jest ostatni miły moment w tym programie.
Prosimy zrobić z pana Sławka eleganckiego bruneta z wąsikiem, pani Basiu. Taka jest mała prośba.
Albo Anne Hathaway.
I bogatego najlepiej.
Posłuchaj, robimy tak, Marek. Jak tata będzie słaby, to w 40 minucie meczu zmiana. S- Schodzi i ty wchodzisz.
Nie no, daj chociaż zagrać pełną połówkę.
Także posłuchaj, także czuję, że powinieneś się grzać.
Dzień dobry.
Buty na konkurs Wieniawskiego, teraz szukam skrzypiec, widziałeś?
Twaro, czy ty chciałbyś...
Tylko skrzypce.
No właśnie, właśnie. Twaro, czy ty chcesz jakieś... E, jakie jeszcze mecze? Ty chcesz coś wyciągnąć z rzeczy tutaj?
Tomek.
Kosecki Luboja Kłótnia na przykład, bo to będzie ten mecz.
Tak, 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 no.
To jest trójka na pewno.
No też dobrze było jakąś szybką ilustrację pod ten mecz pod Beskidzie Legia.
No i Kaźmierczaka bramkę, Kaźmierczaka, bo, bo potem to jest to studio.
Trzymaj. Czy wracamy do Wisła Podbeskidzie?
Mamy tą, sytu- mamy tę sytuację, mamy ją.
Marcin, kiedyś byłem z Januszem Basałejem, byłem w sporcie i on był z córką, tylko że taką, wiesz, młodszą trochę. I trwa program na żywo i ona wchodzi z telefonem, tato, do ciebie.
Piszesz na mnie paszkwila?
Tak, ten doczekal to jest napastnik, nie?
Tak.
Doczekal.
Czyli panie Maćku, jak idę tu, Tutaj, tak?
On w końcu doczekał. Ten moment.
Wchodzę, on i tutaj jest graba, graba.
Tak, wchodzi pan. Graba, graba.
Robisz salto?
I ja sobie przechodzę, tak?
Przychodzisz do wyjścia i wychodzisz. Idziesz na miasto.
Przechodzi pan za.
Kazek wczoraj. Patryk Małecki, Patryk Małecki nie może grać w ataku.
Właśnie już nie przesadzasz, bo już nie mówię Patryk Małecki, tylko Małecki, to już
Tak jak z tym Stano. Jak ze Stano. Ze Stano. Paweł Stano, on nie może grać w ataku, on nie jest dynamiczny.
chyba wiesz. Właśnie przez to, przez to, że tak mówisz, no, no, to słyszysz od razu 10 powtórzeń.
I tak od pierwszej do dziewięćdziesiątej minuty. Ale uważam, ale mimo wszystko uważam, że trener Ojrzyński popełnia błąd. Paweł Stano nie może grać w ataku.
To już ostatnia faktura dzisiaj, Sławek?
No, panowie. E, czy ktoś...
Raz, dwa, raz, dwa, trzy, pięć, sześć, siedem, osiem. No, piona.
Iść ty w mordę, i daleko, i mocno. I z, przy, i z przytupem. E, no to jeszcze kupę czas.
Także ty dzisiaj to pociągniesz.